Gdy podejmujemy temat wiary i uczynków, przychodzi nam na myśl święty Jakub, który mocno kładzie nacisk na właśnie uczynki, ale jako pewną kontrowersję, pewne antidotum, pewne właśnie słowo przeciwne, przynajmniej takie jest pierwsze wrażenie, pojawia nam się w myśli święty Paweł i jego mocne stwierdzenia, że nie uczynki dają nam usprawiedliwienie, ale wiara. A więc nasz akt wiary i w związku z tym łaska Pana Boga zostaje nam udzielona, ona nas usprawiedliwia, czyli możemy powiedzieć, wyrywa nas z bagna grzechu, ratuje nas z nieszczęścia, z tej katastrofy, do której zmierzamy i daje nam zbawienie. Otóż na pewno święty Paweł doświadczył tego na sobie samym. Jako faryzeusz, gorliwy o judaizm, yy, prześladował Kościół Boży. Chciał gorliwością, tymi właśnie uczynkami zasłużyć na zbawienie. Nagle zorientował się, że sam gratis, darmo, z łaski Bożej doświadczył spotkania z Chrystusem pod Damaszkiem i widzi, że dokonało się to bez jego zasługi. I dlatego zrozumiał lepiej nawet tę teologię i potem ją głosił. Ale czy święty Paweł jest w związku z tym przeciwny idei pełnienia dobrych uczynków? Przecież ten sam święty Paweł, akcentujący rolę wiary w zbawieniu, pisze w swoich listach bardzo często o konieczności też czynienia dobra, o konieczności posłuszeństwa Bogu. W wielu listach znajdziemy katalogi dobrych uczynków, które oczywiście domyślnie trzeba czynić, pełnić, i widzimy katalogi grzechów, różnych też wad, których trzeba unikać. I tenże sam święty Paweł, jeżeli już przywołujemy list do Rzymian, który obok listu do Galatów tak mocno kładzie nacisk na wiarę, w drugim rozdziale czytamy, że człowiek, który jest wytrwały w czynieniu dobrych właśnie uczynków, osiągnie życie wieczne. A kto popełnia niegodziwość, czyli złe uczynki, i jest zatwardziały, jest nieczuły na Boże wezwania do nawrócenia, zaskarbia sobie gniew, nie? Wróży czy funduje sobie na przyszłość potępienie. Otóż święty Paweł, gdy pisze o wierze, ale też o uczynkach, ma na myśli tak naprawdę dwa etapy w, w życiu człowieka. Ten pierwszy etap to jest być może jedna chwila. To jest w jego przypadku najczęściej interpretowany chrzest, który w pierwszym wieku chrześcijaństwa Kościół przyjmował ludzie przyjmowali jako osoby dorosłe. Dziś w Kościele katolickim najczęściej chrzcimy dzieci, więc taki człowiek, gdy dorośnie, musi oczywiście sam świadomie swoją wiarę na nowo przeżyć i ją wyznać, ale usprawiedliwienie dokonuje się faktycznie bez ludzkich zasług. Przez chrzest czy przez akt uznania Jezusa jako mojego Pana i Zbawiciela jestem darmo, dzięki temu wyznaniu wiary, wyciągnięty z bagna grzechu i wstawiony, można powiedzieć, na tory prowadzące mój pociąg kolejowy, którym jest moje życie, ku docelowej stacji, jaką jest zbawienie. Ale drugi etap to jest już współpraca z łaską Bożą dokonana przy pomocy moich uczynków. Ja muszę wykazać posłuszeństwo Bogu, ja słucham Słowa Bożego, przyjmuję sakramenty, modlę się, więc otrzymuję łaskę, ale też jestem aktywny, czynię dobro i dzięki temu jadę do przodu. Jeżeli spocznę natomiast sobie wygodnie w fotelu i powiem, wyznałem wiarę w Boga i to już mi wystarczy, to ja się nie ruszam z miejsca i do zbawienia nie dotrę. Będę wtedy popełniał stały grzech lenistwa, który ostatecznie powraca mnie do tego bagna grzechu. Dlatego święty Paweł nie ma nic przeciwko uczynkom. On chce podkreślić to, że nie mamy żadnej zasługi. On chce, jak w liście do Efezjan nas przestrzega, uchronić nas przed tym, byśmy się chlubili. By człowiek, żeby człowiek się nie chwalił tym, jaki to jest już dobry, jaki to już jest święty. My nie możemy sobie nic przypisać. Wszystko jest z dziełem łaski, z którą człowiek swoją aktywnością współpracuje i przynosi owoce dobrych uczynków.